Dobry wieczór, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Wewek, a to jest 19. odcinek z naszej serii z Prison Architect i będziemy sobie dzisiaj kontynuować rozbudowę naszego bloku więziennego od tego tu, naszego nowego bloku. O taki, można powiedzieć, troszeczkę chillowy odcinek, ostatni przed przerwą świąteczną, także tym z was, którzy nie śledzą serii z Freeways i dla których z was to będzie ostatni materiał przed przerwą świąteczną obejrzany na kanale, życzę wam zdrowych i wesołych i przede wszystkim spokojnych świąt. I mam nadzieję, że zobaczymy się już za 2 tygodnie, a teraz już będziemy sobie klonować dalsze elementy naszego więzienia, czyli na przykład cele. Pyk. Stawiamy sobie 24 cele i jedziemy sobie z tym na spokojnie. Tutaj już widzę, robotnicy się rzucili na to i bardzo dobrze. Nasz dziedziniec jest coraz większy, nie ma już plantacji drzew na środku, dzięki temu mamy dużo więcej miejsca na różne rzeczy, które tutaj ewentualnie w przyszłości będzie można postawić. Przyjechali nam nowi więźniowie i będziemy teraz jeszcze zbierać pieniądze na zakupienie dwóch działek z tej strony, żeby mieć na spokojniutko miejsce na rozbudowanie więzienia o drugie prawe identyczne skrzydło. Ale to jest jeszcze przez pewien czas pieśń przyszłości, chociaż wcale nam źle finansowo to nie idzie, bo mamy 30 tysięcy, mamy bardzo fajne przypływy, bo mamy eksport rzędu 11 tysięcy dziennie. Tutaj faktycznie te dwa warsztaty robią robotę póki co. Jeszcze zobaczmy sobie na potrzeby. Nie ma w sumie potrzeb, bo rodzina, ale do rodziny można przecież zadzwonić albo się spotkać z rodziną, więc jak najbardziej nie widzę tutaj żadnego problemu. Teraz mamy dziedziniec. Panowie rzucą się na dziedziniec i ci, którzy mają taką potrzebę, będą dzwonić. No i dzwonią. No i dobrze. Nasi robotnicy się tutaj, widzę, pięknie uwijają. Okej. Ściany są załatwione, jeszcze tylko wyposażenie cel. I będziemy mogli przyjąć kolejnych więźniów i zarobić za to kolejne 12 tysięcy, co mi jak najbardziej odpowiada. Pieniądze są ładnie zarabiane, tablic rejestracyjnych do wyeksportowania jest sporo. Dzisiaj będziemy mieli trochę mniejszy przychód z eksportu ze względu na to, że robotnicy będą zajęci budowaniem bloku więziennego, ale widzę, że tutaj jednak mimo wszystko ktoś się transportem zajmuje również, także kaska wpada. Jeszcze dostajemy pieniądze za zwolnienia warunkowe.
No, panowie wrócili ładnie do swoich cel, w więzieniu cisza, spokój. Trochę brudno. Coś mi się tak wydaje, że jest trochę brudno. Mam w sumie tylko 10 woźnych. To już mam 24. Ilość kontrabandy w więzieniu wymyka się nam spod kontroli. No to jakby nie widzę problemu, żeby przestała nam się wymykiwać spod kontroli. Jedziemy w takim razie sobie kulturalnie przeszukanko. Widzę, że jest problem z telefonami komórkowymi. Wykrywacze metalu ich nie łapią. Jakiś tunel tutaj widzę został wykryty. Nawet nie jeden, a dwa. 50 telefonów, to jest straszne. Okej, przyjechał, widzę, pierwszy transport nowych więźniów. Nie mamy chyba przypisania do tego właśnie tu. Tak teraz zauważyłem, że nie mamy przypisania strażników w tym bloku. Patrole owszem są, ale nie było przydzielonego stałego rozmieszczenia tutaj, więc już jest. Panowie przyszli na posiłek i nic nie zjedli. Okej. Dobra, przeszukanie zaraz się powinno skończyć. Czy są gdzieś jakieś dwa miejsca nieprzeszukane, ale to może sobie już zignorujemy, chociaż nie wiem, coś takiego jakby się nie mogło skończyć to przeszukanie. Dobra, to już sobie w międzyczasie wyczyszczę tunele. Okej, przeszukanie się udało skończyć.
No dużo kontrabandy jest wykrywanej w tym więzieniu, ale tak poza tym to w sumie jest całkiem okej. Tutaj już widzę, udało się zamknąć ten blok, co mnie bardzo cieszy. Znaczy blok, część cel. Dobra, to doklonuję sobie jeszcze. To wiadomo, że za to są pieniądze. To jest chwilowy koszt, który ponosimy, ale to się wszystko ładnie zwraca w dłuższej perspektywie. Aha, okej. Dobra, to zamknę w takim razie już temat tego bloku. Proszę tutaj robotników, żeby mi to się ładnie budowało. A w tej części mogę pomontować kaloryfery jeszcze i miękkie podusie. A w ogóle tutaj z jakiegoś powodu nie działa ciepła woda. Sprawdźmy z jakiego. Czy tu nie było podłączenia do tych? A, bo tutaj w ogóle nie było zamontowanych tych kotłów. No to jak najbardziej. Proszę tutaj montować. No i okej. Powinno teraz wszystko ładnie chodzić. Okej, przyszły pieniądze, to znaczy więźniowie. Mamy jeszcze 24 cele do zrobienia. Okej, poszła ciepła woda, widzę. I jeszcze miękka podusia. Dobra, no i super. Tutaj widzę, cele już zaakceptowało. Jeszcze tu mi musi zaakceptować te cele. Jak tam w ogóle nasz kurs z zakresu edukacji ogólnej? Jest jeden kandydat.
No, szansa powodzenia nie za duża, ale może jeszcze urośnie z czasem, zobaczymy. Zastanawiam się, czemu żaden strażnik nie obsługuje tych... Nie obsługuje monitoringu. Tak jakby nam się strażnicy skończyli, to zatrudnijmy. 140 będzie ok. Ok, widzę, że teraz nam tutaj zaakceptowało, tylko wydałem pieniądze na strażników, więc no chwileczkę dłużej to potrwa. I tutaj kolejne cele już też zostały przyjęte. Logistyka żywności, wszystko jest ok. Tylko teraz by nam się właśnie przydały pieniądze jakieś albo z eksportu, albo z czegokolwiek innego. Ale to wszystko w swoim czasie. Troszeczkę mniej dochodów z eksportu wczoraj. Zaledwie 1000, no ale to właśnie dlatego, że mamy robotników mocno zaangażowanych w budowę. Ci widzę, że już są wyczerpani. No to dobrze by było, jakby sobie poszli na przerwę. W ogóle ten pokój socjalny jest taki jakiś okrutnie mały. Jakby im tak ten pokój socjalny przerobić, na przykład orając pół łazienki. To w sumie już mi... Czemu tam były dwie osoby? Czemu? Co? Co jest? Spokojnie. Tutaj już widzę, ta część się powoli kończy, ta się jeszcze buduje, ale to wiadomo, że to wszystko z czasem. Mógłbym teoretycznie wziąć kredyt, żeby to szybciej domknąć, ale... O! Przez przypadek sobie anulowałem. Ja to sobie jeszcze raz sklonuję w takim razie. Aha, nie stać mnie teraz. No dobra, no to poczekamy chwilę. Teraz już mnie stać, bo mam dodatnie przypływy pieniężne. A nie, nie stać mnie. No to trudno. To sobie za chwilę to wznowię, bo to na pewno wszystko to, co zostało przywiezione, no to gdzieś musi zostać zainstalowane, także nic się na pewno nie zmarnuje. To, co już przywieźli, to zostanie. Coś nam umarł. Jeszcze sobie tylko skontroluję, wszystko się tutaj ładnie rekorduje, jak natura chciała. To dobrze, no to pieniądze z transportu więźniów jakieś przyszły. Czy teraz mogę to doklonować? Mogę, okej.
Tutaj jeszcze zostały dwie cele do zamknięcia. Co tu się nie zgadza? Aha, drzwi nie ma. No to proszę zamontować. O, jakiś późnonocny transport mi przyjechał. Tutaj co zostało jeszcze? Drzwi więzienne do zainstalowania. To anulujcie mi wszystko z wysokiego priorytetu, a to mi zamontujcie na wysokim priorytecie w takim razie. Znowu ilość kontrabandy się wymyka spod kontroli. Nie wiem, co tu jest nie tak. Przecież są wykrywacze. We wszystkich newralgicznych miejscach. Tu nie ma. To trzeba zainstalować. Wykrywacz metalu, proszę bardzo. W sumie to jeszcze tu. Pomontujmy wszędzie. A co? Niech się skanują na wejściu. Tu domontuję jeszcze kondensator. Tak, żebym miał z czego to zasilić. Jak wygląda zasilenie tu? Tu wygląda ok. To sobie po prostu pociągnę sobie do dwóch z tego, a do jednego z tego. Kto nam umarł i dlaczego? Rozumiem, że ktoś się wściekł, bo nie został zwolniony. 97% ryzyka recydywy. Ojej. Co tu się dzieje? Dlaczego to nie działa? Czego tu nie ma? Aha, te kotły wodne są po prostu z jakiegoś powodu niezainstalowane. Nie do końca rozumiem, co tu się stało, ale może nie będę próbował. Patrzę sobie jeszcze na stacje elektryczne, ale tutaj wszystko idzie sobie w porządku, więc nie będzie problemów z prądem.
No dobrze, no to w takim razie tutaj dalej te nieszczęsne drzwi nie są zamontowane. Czemu tutaj jest w ogóle jakby podwojona toaleta? Co poszło tutaj nie tak? Czegoś chyba nie do końca rozumiem, ale może mam czegoś nie rozumieć? Zaraz będziemy mieli 256 aktywnych cel, czyli zamkniemy to, bo tu już jest wszystko, widzę, zrobione. Więc tylko zostały 4 cele. Co tu jest nie tak? Toalety jeszcze nie ma, ale już się montuje. Ok, i te drzwi tutaj też już właśnie przyszły, więc to się powinno właśnie zakończyć i się zakończyło. Więc w tej części więzienia możemy już pomontować kaloryfery. I miękkie podusie naturalnie. Newell? Noel. Myślałem, że Newell. Już myślałem, że Gaben. Byłoby zabawnie. Kotły wodne już są i ciepła woda też już jest. Super. W tym pokoju socjalnym dzieje się coś bardzo niedobrego. Trzeba będzie zrobić drugi w tym miejscu. Tu sobie zamontujemy cegłę. I zamontujemy sobie drzwi dla personelu. A tu zrobimy pokój socjalny. Zadbamy o potrzeby pracowników. Szeroka kanapa, drewniany stołek, automat z napojami. Czy duży telewizor? A, niech mają. To stąd zdemontuję to, tak będzie efektywniej. I zrobimy sobie jeszcze krzesła i stoły. W klubie przyjaciół Myszki Miki, czyli będą debatować.
A damy im normalne stoły. Aha, tu jest za mało miejsca w takim razie. Dobra, i oprócz tego jeszcze automaty. Automat z napojami, z przekąskami i automat do gry. O, damy im jeszcze jakiś bilard, niech się cieszą. Proszę bardzo. Jak tam nasze... Okej, blok więzienny jest zamknięty, tylko jakaś jedna cela jest gdzieś niesprawna. Powinno być 256 aktywnych cel. Czy ja mam gdzieś jakiś tunel? Tak, tu. No to w takim razie mamy zamknięty pierwszy blok więzienny, znaczy czwarty blok więzienny, a pierwsze skrzydło więzienia. No to w takim razie zakończyliśmy tak naprawdę, można powiedzieć, plany. I teraz trzeba stworzyć nowe plany na prawe skrzydło, które mam zamiar zrobić mniej więcej symetrycznie do skrzydła lewego, jednocześnie realizując dotację na 500 więźniów, ale jednocześnie wprowadzając takie rzeczy jak na przykład plantację drzew, troszeczkę zwiększając strefy dostaw i eksportu, a w prawym bloku jako takim, no zrobić go identycznych rozmiarów. Także już mnie stać na zakup pierwszej działki i to sobie zrobimy. Mamy pierwszą działkę nową. I jak będziemy mieli drugą działkę, to ja sobie tutaj wszystko ładnie pomierzę i za pomocą Advanced Roadsa zrobię drugą drogę, żeby tu było symetrycznie, a przez środek plantację drzew. Tutaj widzę dużo pieniędzy z eksportu mi przychodzi. Bardzo dobrze. No to w takim razie, moi drodzy, skoro udało nam się ładnie zamknąć lewy blok, to nasz plan na dalszą część to jest przede wszystkim sprawienie, żeby więcej więźniów zdawało kurs stolarstwa. O, ten pan ma dużą szansę powodzenia. To mi się podoba.
Ten ma też całkiem sporą. Dobrze, to mnie cieszy, bo to może spowodować, że będę miał stolarzy, którzy będą nam w stanie zrobić te luksusowe łóżka. Także w sumie to pomijając to, chciałbym powiedzieć, że w takim razie po przerwie świątecznej w 20 odcinku będziemy sobie robić większe rzeczy, ale póki co to by było chyba na tyle. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam 25 kwietnia o 19 o stałej porze na pierwszy materiał po przerwie świątecznej z Prison Architecta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeszcze nam ktoś umiera na koniec, no ale no trudno. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Cześć.